Szybko, szybko, idziemy. Szybko, szybko, chodź. Jak to? No ej, serio? Chodź, idziemy na plac zabaw. O, ktoś tu nie jest zadowolony? Chyba nie. No, nie. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Myślałam, że teraz jest chłodniej, ale jednak okazało się, że jest cieplej. Rano było bardzo zimno, jak jechaliśmy Jaśka odwieźć do przedszkola, a teraz zrobiło się cieplutko. Znaczy, no jeszcze nie jest to, co wiecie, powinno być wakacje, ale tak z 21 stopni jest, więc nie jest aż tak źle. No dobra, witam Was, kochani, w nowym vlogu. My właśnie jedziemy na plac zabaw się troszeczkę pobawić, więc już nie gadam, bo się boję, że zaraz Klara zacznie mi płakać. Ja mam pyszną kawkę, dziękuję Wiktorii, jeżeli to ogląda. I lecimy teraz na plac zabaw, tak Klarusia? Na plac zabaw. Gdzie idziemy? Córa? Chodź, dawaj. Idziemy. <laughs> Gdzie idziemy najpierw? Bo tutaj dużo rzeczy można zrobić. Gdzie najpierw? No to idziemy tam, gdzie córcia chce. Akurat dużo dzieci pewnie z jakiegoś przedszkola. Mam nadzieję, że nie z Jaśka. To nie byłoby za ciekawe. <laughs> Byśmy spotkali Jasia. Chodzisz? Ej, ale nie po dwa. Klara. Jezu, co drugi stopień. <laughs> Czekaj, mama cię złapie. Czekaj. Mama cię złapie. No dawaj, chodź. Chodź tu. No chodź tu. Dawaj, chodź. <laughs> Ui, brawo! <laughs> Ściągnąć ci bluzę, Klara? Nie chcę. Nie chcę ściągnąć bluzy.
Ta, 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 ti, ta, ta. Wybacz.
Śpiewać? To śpiewaj. <laughs> Ej ty! Ej ty! Ej, czekaj na mnie tam, czekaj, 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 czekaj. Czekaj tu na mnie tam. No, na mamę czekaj. No dawaj, już jestem. Możesz zjechać. Ui! <laughs> Halo, kto tu się tu buja? Ojej. O, o. <laughs> Ale fajnie, co? Tak, a ty nie chciałaś przyjść na plac zabaw, a tak fajnie jest.
A? Będziesz zjeżdżała, czy nie? Aha, musisz się zastanowić, okej. <laughs> Na brzuszku. O, brawo! No dawaj, zjeżdżaj. Zjeżdżasz? Zjeżdżasz? Ui! <laughs> Mama ma ćwiczenia. Tam i z powrotem, tam i z powrotem. Opa, na górę. I uwaga na głowę. I uwaga na głowę. Się cieszy dziecko. Halo, halo! Kto to tam jest? Kto to tam? Brawo! Ty łobuziar. Halo, halo!
Mam.
A w domku jesteś? W domku? Ej. Ej. <laughs> Dawaj, no. Ui! Uh-oh. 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 Po co mamy siłownię? Mamy metę tej siłowni. Tak? Mama nie musi ćwiczyć. O, teraz druga ręka. No jeszcze, jeszcze, ale trzymaj się mocno. Okej, to teraz niech mi ktoś powie, jak ją zaciągnąć do domu. Będzie ciężko, bo już się stawia. Konik? To jest konik. A gdzie świnka? Tu świnka, tak. Chodź, tam jest zjeżdżalnia, chodź, zobaczymy zjeżdżalnię, chodź. Tu jest zjeżdżalnia. Nara. <laughs> No, wybiegaj się, wybiegaj. Wybiegaj. <laughs> Ej, ty, gdzie uciekasz? Gdzie ona ucieka? Gdzie ta Klarynka? Biegnie tutaj, biegnie. Mam cię! <laughs> A, kuku!
La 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 la.
Ugotujesz mi coś? Dawaj, zrób mi obiad. Głodna jestem. To będzie przepyszny obiadek. O, dziękuję. O, miam, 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 miam. Pyszne. Dziękuję, Klarcio, dziękuję. Ile ci płacę? <laughs> Co mi pani ugotuje? Chciałaby pani Thermomixa kupić? Może zrobić pani prezentację. Ułatwi życie pani, naprawdę. <laughs> Klara, idziemy do domu?
Nie.
Mhm. No tak. <laughs> Przed chwilą mi się w piasku położyła, jak tylko jej o tym...
Lada pupi. Pam.
Co kupisz? Co kupisz?
Dala pupi ciaciu.
Klara kupi Jasiu?
Nie ma.
No tak, po Jasia trzeba jechać do przedszkola.
Ja się nie ma.
Jasia nie ma, trzeba do przedszkola jechać po niego.
Zobacz.
Gotować? No to gotuj mi coś jeszcze. Jak słychać, niestety mamy mały dramat, więc nie gadam, jadę już po Jasia do przedszkola. No ja, Klaruś. Mieliśmy mały dramat w aucie, więc zabieram teraz córeczkę na osłodę łez. <laughs> Na lody. Mamy loda, dziecko szczęśliwe, tak? Klarusia, pokaż loda.
Tam lata.
Gdzie masz loda?
Tam.
Tu jest lód. Pyszny? Czy on jest pyszny? Spróbuj.
Druga ci. Ha. Jeden.
<laughs> Komuś posmakował ewidentnie mój lód. Dobrego mam loda? Klara. Mam dwójkę moich dzieciaków. Jasiu, powiedz cześć!
Cześć.
Pomachasz?
Lody.
Lody masz, a kto ci dał loda? Klara ukochana dała. No, Klara dała Jasiowi loda. Ja wiedziałam, że tak będzie, że Jasiu na pewno będzie chciał loda, więc chciałam po prostu odebrać go i pójść z nim, żeby sobie sam wybrał. No ale jak Jasiu zaczął mówić, o co loda, ja co loda, to Klara mu po prostu dała swojego. I już nie chciała, więc Jasiu je loda i jest szczęśliwy. Klara jest szczęśliwa i cieszę się, że się ze sobą dzielą. Dobra, jadę teraz po moją mamę. Jedziemy do moich rodziców. Są tam moje siostry dzieci, więc się pobawią. Ja się pobawię z nimi.
I Klara też. Chociaż ja mam nadzieję, że ona zaśnie. Ale zobaczymy, co z tego będzie. O, włączyłam mojego vloga poprzedniego. Kochani, dzieciaczki zostawieni u rodziców. Zaraz Dominik kończy pracę, więc do nich przyjedzie. A ja tymczasem jadę na prezentację, ale mi się kręci w głowie. O Boże, masakra. Serio, strasznie mi się coś kręci w głowie. Więc mam nadzieję, że szczęśliwie dojadę i mi przestanie się kręcić w głowie. No ale jadę na prezentację. No i to tyle. Nie gadam już.
Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean.
Po prezentacji nawet wróciłam do domu i zajechałam do sklepu, bo jestem taka głodna. Muszę sobie coś kupić do jedzenia. Ach, i w domu nic nie mamy, więc idę do sklepu. <laughs> Jestem w domu.
Ha.
<laughs> <laughs> Nie mogę, Domin.
Lepa.
Jestem w domu.
Lepa.
Tak, bywa. Już jakiś czas oczywiście jestem w domu, bawiłam się z dzieciakami, siedziałam z nimi.
Lepa.
I z Dominikiem oczywiście też.
Pepa. Pepa.
Pepa!
Pepa.
Pepa, Pepa!
Lepa.
Ale śmiałam się teraz, dlatego że...
Lepa.
Ała! Dominik chciał usypiać Jaśka w jego pokoju, a Jasiek nie chciał i przyszedł tutaj i mówi do Domina: tato, ty tam spać.
Ej,
Chcesz iść do babci i dziadka? No co ty?
Ja tu
A ja będę płakała za tobą znowu. Ja się ostatnio spał u babci i dziadka, tak? Spałeś z babcią i dziadkiem?
Nie. A tu jest taty.
Ja się super kolację. Dostaję sobie z tego sprawę. Znaczy jadł kolację, a teraz dorwał się do resztek chrupków. Mamma mia. Jo! Idź po tatę, Jasiu.
Nie ma tata.
Idź po tatę, powiedz tato, chodź tutaj do nas.
Nie za to
Chodź do nas, powiedz.
Nie za to
Tata poszedł spać. A nie lepiej, żeby z nami spał?
Nie. To zabaw.
Tato tam sam ma spać?
A.
Ojej.
Tato mam. Bip, bip, bip.
Kto spał ostatnio z babcią i z dziadkiem?
Tasiu.
Jak było fajnie?
Pepa.
Fajnie było.
Pepa.
Fajnie, no ja, Klara ma Pepe. Fajnie było spać z babcią i z dziadkiem? Co?
Jojo.
No nie wiem, gdzie jest Jojo, mam nadzieję, że nie będzie.
Tutaj jojo.
Kto pójdzie po tatę?
Lala.
Jasiu, ty idź po tatę. Mamo, czytaj, mamo, czytaj. Mama czyta, okej. Dawajcie. Jeden słoń.
Siedzę do daddy.
Pięknie. Dwa motyle. Dwa motyle. Ile tu jest motyli?
Ten.
Jeden.
W.
Dwa. Następna z tobą.
Razu pamięta.
To ty jesteś Jasiu?
Ta.
O wow. Trzy ciastka. Powiedz, Jasiu.
Tata.
Powiedz trzy ciastka.
Lala. Tata. Lala.
A oni dzielą ciastka.
Lala. Lala.
Jezu.
Lala. Ta, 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 ta.
A dla mnie gdzie? Dla mnie... O, okej.
La.
Klara czyta.
Nie, mama.
Klara. Jasiu, gdzie tata? Miałeś pójść po tatę.
To. Nie. Tata, tata.
Gdzie tata jest?
To.
Tata śpi już? To weź idź po książeczkę jeszcze taką inną, nie tą.
Ta.
Idź po książeczkę, tata ci pokaże jaką. Idź tam, tam jest książeczka w waszym pokoju, tata ci powie jaka. Dobra, to ja wam przeczytam. Nie zamykaj drzwi, Jaś. Nie zamykaj. Aha, okej, zamknął.
Kika mama, kika.
Czytam, dobrze. Jak już śpiłam, a Dominik pojechał po pizzę, bo jestem taka głodna. Dzisiaj jadłam tak naprawdę tylko śniadanie i nic więcej później, więc <laughs> no jestem strasznie, strasznie głodna. No jeszcze loda, więc dobra. Jestem strasznie głodna i muszę koniecznie coś zjeść. Chciałam wam powiedzieć, że ja jestem tak szczęśliwa dzisiejszym dniem, naprawdę. Było tak cudownie spędzić w końcu czas z Klarą, tak z nią, po prostu z nią. I to mnie tak relaksuje, wiecie, jak idę na przykład z nią jak się z nią bawię tutaj w domu, czy jak idę z nią na plac zabaw, to ja wtedy nie używam telefonu, czasem tam może nagram jakieś Insta story czy coś takiego, ale nagram to i chowam telefon do kieszeni. Porobię jej zdjęcia i tyle, nie sprawdzam, nie czytam, nie wiem co robię, po prostu nie siedzę na telefonie.
Niczym się nie zajmuję i moje myśli są jakby tylko skierowane <laughs> do niej. Niczym się nie przejmuję i mnie to tak strasznie relaksuje, takie spędzanie czasu z moimi dziećmi, naprawdę mnie relaksuje. No wiadomo, czasem mnie też denerwują, no to oczywiste. Ja ich też na pewno denerwuję, więc wiecie, no to jest normalne, no i tyle. Ale po prostu tak mnie relaksuje właśnie takie wyjście z Klarą, z Jasiem. I bardzo się cieszę właśnie, że mogłam tak spędzić z Klarą czas, bo my naprawdę takiego czasu mieliśmy bardzo mało, ja z nią, z Jasiem też. I dlatego chciałam też z Jasiem tak spędzać czas, ale wiecie, nie mam za bardzo kiedy. Myślałam, że może jak Klara pójdzie do przedszkola, to czasem, wiecie, Klara pójdzie do przedszkola, a Jasiu na przykład nie i wtedy spędzę dzień tylko z nim, na jakichś fajnych atrakcjach, coś takiego. No bo mogłabym spędzić z nim dzień i tylko z nim, ale wtedy, tylko wtedy jak Dominik ma wolne. No to dlaczego na przykład, wiecie, Dominik ma z Klarą być osobno, a my osobno? Po prostu wtedy spędzamy czas we czwórkę. A tak to po prostu co? <laughs> Ja się zgubiłam. To po prostu spędzamy czas we czwórkę zamiast każdy osobno, więc chciałabym jakoś wygospodarować ten czas tylko dla synka. Już myślałam właśnie, ale to też nie teraz, bo nie ma kiedy. Chciałabym go gdzieś zabrać, gdzieś pojechać chociaż na 2 noce, wiecie, tak tylko żebym była tylko ja i on przez 24 godziny, żeby mógł się tak nacieszyć tylko mamą. Myślę, że to jest potrzebne dziecku, jednemu i drugiemu. Jasiu miał mnie, jak był młodszy, później musiał się ze mną dzielić z Klarą. Klarcia od początku, wiecie, ona dopiero teraz tak naprawdę, gdy Jasiu poszedł do przedszkola, to ona ma mnie na wyłączność, przynajmniej do połowy dnia. No i brakowało mi tego takiego czasu dla niej, żeby właśnie jak najwięcej czasu jej poświęcić. No i jak Jasiu teraz poszedł do przedszkola <laughs> i to mam więcej czasu dla niej, więc jest fajnie. I naprawdę mega, mega mnie to relaksuje. Uwielbiam chodzić z moimi dziećmi na plac zabaw, uwielbiam spędzać z nimi czas, uwielbiam chodzić z nimi na spacer. Do tego stopnia, że aż nie chcę, żeby Klara szła do przedszkola we wrześniu. Cały czas próbuję z Dominikiem rozmawiać, żeby nie szła i w ogóle. Ale z jednej strony wiem, że fajnie jak pójdzie, a z drugiej strony, wiecie, jeszcze taka malutka, ona ledwo co 2 latka skończyła, już ma iść do przedszkola. Jak to?
Jutro w ogóle mam spotkanie integracyjne we Wrocławiu z Thermomixa, z moją grupą, więc spotkam moją kierowniczkę. My już się znamy, ale jeszcze jako mojej kierowniczki jeszcze jej nie widziałam tak na żywo, więc <laughs> się zobaczymy. Chyba nie widziałam. No nie widziałam. Musiałam się zastanowić. Więc nie widziałam jeszcze mojej kierowniczki na żywo, od kiedy jest moją kierowniczką. No, wiecie, koronawirus i te sprawy. Więc się spotkamy teraz, poznam też resztę, tak wiecie, face to face. Więc no, jestem mega podekscytowana i nie mogę się doczekać jutra. Teraz czekam na pizzę. No i jest najpiękniejsza pizza w całym Bolesławcu. <laughs> Robiłeś? O, to nie wiem, czy będzie najlepsza.
Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late. Things we have to do can't wait.